Dzień dobry. Witajcie z Beskidów, z okolic Przełęczy Przegibek, gdzie wybrałem się dzisiaj, wykorzystując mój ostatni taki wolny dzień przed powrotem do pracy, a taki bardzo wolny dlatego, że dzieciaki poszły już do szkoły, no bo już drugi dzień roku szkolnego, więc kilka chwil dla siebie. Mam też okazję i ochotę, żeby nagrać jakieś wideo zegarkowe, bo mam na ręce zegarek, który pokazywałem ostatnio na grupie. Jest to nurek Helma, dość przysadzista bestia, która wywołała u mnie bardzo pozytywne emocje i nawet mnie troszeczkę zaskoczyła tą swoją aparycją. Pomyślałem więc, że postaram się połączyć kilka rzeczy i wybrałem się porobić zdjęcia temu Helmowi i Baltikowi, bo jest to okazja, żeby pofotografować, ale też pomyśleć i być może porozmawiać, podzielić się jakimiś spostrzeżeniami na temat tak różnych egzekucji zegarka do nurkowania. Tak różnych w pomyśle i tak różnych w referencjach jak gdyby czasowych, no bo są to zegarki diametralnie inne. Korzystam dzisiaj z mojego retro Nikona, którym dawno nie pracowałem, a którego odkurzyłem. No i jak ze starym, dobrym przyjacielem, z którym zrobiliśmy chyba ze sto tysięcy różnych klatek już, ruszam. Zapraszam. To jest taka okazja do pogadania o tych zegarkach, myślę całkiem ciekawa, bo mamy tu do czynienia z tak odmiennymi realizacjami koncepcji zegarka do nurkowania, odmiennymi, jednocześnie bardzo mocno utylitarnymi. Co mam na myśli? Mianowicie obydwa te zegarki to są zegarki nowe, bo to jest Helm i Baltic, zupełnie świeże sztuki, które można praktycznie rzecz biorąc dzisiaj kupić w internecie jako nówki. Ale Baltic w swoim zamyśle, w swoim projekcie, zarówno z perspektywy wykorzystanych materiałów, jak i tego, jak to jest zrealizowane, nawiązuje do gdzieś tam lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, do tych pierwszych zegarków, do Blancpain, fifty Fathoms i tak dalej, i tamte okolice. Co jest bardzo fajne, no bo ma taki fajny retro styl. Ale w tamtych czasach, w tamtych projektach nie chodziło o to, żeby był wyszukany retro styl. Chodziło o utylitarność, o to, żeby to działało, żeby pozwalało z tym nurkować. Materiał brąz, no też na starcie gdzieś tam jeden z materiałów, który wywodzi się z żeglarstwa, z technik morskich, który całkiem przyzwoicie potrafi sobie poradzić i łapie patynę, co prawda, ale można go odświeżyć. Czyli pomysł na zegarek pod tytułem Diver, ale w taki sposób utylitarny, jak to było robione na początku.
A na drugim końcu spektrum Helm. Mikrobrand, przyznam się szczerze, że nawet, że nie wiem jakiego pochodzenia, jeżeli chodzi o narodowość. Zegarek, chyba jeden z tańszych zegarków od czasu zaniku dostępności S K X-a, który jest badany na wodoszczelność zgodnie z wymogami normy I S O. Nie pamiętam teraz jej z głowy numeru. Ale też cała ta realizacja jest podyktowana, przynajmniej w moim odczuciu, stuprocentowym utylitaryzmem. To znaczy duży, niewyszukany w kształtach, bardzo czytelny, robiący to, co powinien, najlepiej jak się da. Zaskoczył mnie ten zegarek tym, że mimo tego, że mój nadgarstek raczej dostosowany jest do rozmiarów takiego Baltika, to ta wielka menda na ręce u mnie siedzi tak wygodnie, że aż jestem zdziwiony. To nie jest mój zegarek, to jest zegarek, który mam w wypożyczeniu od Leona, ale teraz to już nie jestem pewien, jak to się skończy. Wracając do zdjęć. Ten kamień wydaje się być ciekawym miejscem, żeby zrobić jakieś ujęcia. Przy okazji to o Baltiku już mówiłem, a o swoich pierwszych wrażeniach z tego zegarka, a tutaj a to chyba dobra okazja, żeby przy okazji zdjęć, okazji, okazji, podzielić się też pierwszymi wrażeniami z obcowania z tym właśnie sternikiem, sterem, helmem. Szukając zatem ujęcia, powiem, że ten zegarek jest zdecydowanie za duży jak na moją rękę. No bo przecież przy siedemnastocentymetrowym nadgarstku czterdziestodwu bodajże centymetrowa bestia to zdecydowanie przesada. Ale jest w tym projekcie, w tym wykonaniu, w jego prostocie i takim ostrym cięciu coś takiego, co sprawia, że jemu przystoi ten rozmiar i on nie odrzuca, on, on jest i wyjątkowo fajnie nosi mi się go na ręce. I całkiem nieźle potrafi wychodzić na zdjęcia, chociaż ma nieco trudny autor, e, antyrefleks, tudzież może jego deficyt. Mam nieodparte wrażenie, że przy tej odległości ostrzenia moja pięćdziesiątka na starym Nikonie cierpi na delikatny back focus.
Korzystając zatem z tego przydrożnego kamienia i robiąc sobie przerwę na kawę między zdjęciami, którą sobie tutaj zaraz odtermosuję, i ciągnąc jak gdyby temat tych zegarków, to fantastyczne w tym całym naszym hobby, w tym całym naszym wariactwie jest to, że ten sam, tab, ten sam typ zegarka możemy znaleźć w tak diametralnie różnej interpretacji. Takiej nowoczesnej, by the I S O standard, i takiej nawiązującej do poprzedniego wieku, do początków całego tego pomysłu, do tego, kiedy się to rodziło. E, czy któraś z nich jest lepsza? Prawdopodobnie nie ma na to żadnej sensownej odpowiedzi, bo jakżeż mogłaby być odpowiedź, że coś jest lepsze, kiedy to wszystko jest tak względne i tak indywidualnie postrzegane. Ja jestem zaskoczony tym helmem. Bardzo pozytywnie zaskoczony i jest to dla mnie takie, takie troszeczkę niełatwe się do przyznania, bo on mi się nie powinien podobać. Ale od czasu do czasu e, mam ochotę na taki wielki zegarek, który przez swoją aparycję, przez to, jak jest zrobiony i przez to, że nie należy do jakiejś nie wiadomo jakiej półki cenowej, e, mówi mi: hej, jestem twardy, jestem pokaźny, możemy gdzieś poleźć, nie boję się łażenia po górach, nie boję się nurkowania, nie obiję się, mam szafir, zrobię co trzeba. I taki wielki skubaniec to jest całkiem fajny kandydat do odhaczania właśnie takich potrzeb. Jakie będą jego losy? <laughs> Nie wiem, ale znając siebie już na tyle, na ile się znam, to prawdopodobnie będę kombinował, żeby go sobie zostawić. Przynajmniej na jakiś czas, krótszy, a raczej dłuższy. Tym bardziej, że ostatnio udało mi się sprzedać kilka zegarków z kolekcji, bo jak już wspomniałem w poprzednich filmach, szykuję się na coś większego. Ale o tym, jak nadejdzie czas.
Jest nas prawie pięćset, jeżeli chodzi o subskrybentów, brakuje bodajże dwóch, także organicznie się to wszystko dzieje, bez jakiegoś szczególnego szukania rozwiązań. Podoba mi się to. Temat, e, temat konkursu przy pięciuset subskrybentach ciągle aktualny, opracowany. Będzie o tym osobne wideo, a ja żegnam się z Wami i zabieram się za napicie się kawy w Beskidach. W moich ukochanych Beskidach. Cześć i do zobaczenia.